Witam. Zapraszam do wspólnego zrobienia bardzo szybkiej i prostej złotej dekoracji. Idealnej na święta, ale nie tylko. Do zrobienia naszej dekoracji potrzebujemy dość duże, przezroczyste naczynie. Może to być miska, dzbanek albo po prostu duży słoik. Oraz połówkę przezroczystej akrylowej bombki. Zaczynamy od ułożenia naszego szklanego naczynia w pozycji lekko przechylonej. Do tego przyda nam się kółeczko z rolki po papierze. Teraz nasz dzbanek się nie przewróci. W ten sam sposób można na przykład umocować dużą szklaną kulę. Teraz w dużym naczyniu i w połówce bombki układamy lampki tak, aby wyglądały, jakby wypływały one z naczynia do bombki. Jeśli nie chcą się trzymać, możemy je po prostu przykleić klejem na gorąco. Naszą rolkę możemy pomalować na złoto, okleić brokatem albo tak jak ja, przyczepić małe dżety.
Cała konstrukcja już się trzyma. Teraz możemy do naszych lampek przyklejać małe kuleczki, bombeczki i inne złote ozdoby. Najlepiej możemy tu wykorzystać bombki, które nam pozostały z innych dekoracji. Albo możemy je zrobić sami. Zobaczcie, jak to zrobić w kartach podpowiedzi. Ja złote kuleczki przyklejam klejem na gorąco, ale jeżeli chcecie przyklejać innym mocnym klejem, to może być to klej polimerowy albo każdy inny, który przykleja styropian. Kiedy przykleimy bombeczki na lampkach między dzbankiem a połówką bombki, teraz resztę kuleczek możemy nasypać do środka. Ale jeśli chcecie, aby konstrukcja była bardziej stabilna, to te kulki też można przykleić. Do środka można jeszcze włożyć parę gwiazdek lub innych złotych dekoracji. Włącznik moich lampek jest srebrny, w związku z tym nakleję na nim złotą kokardkę. Na ściankach szklanego naczynia naklejam jeszcze malutkie złote gwiazdki. Będą ślicznie odbijały światło lampek.
I w taki bardzo prosty sposób powstała piękna, świecąca dekoracja. Oczywiście tak samo można zrobić białe kuleczki albo srebrne. A na przykład w dwóch dużych miskach po prostu duże bombki choinkowe. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne moje filmy z dekoracjami świątecznymi i nie tylko. Aby nie przegapić moich filmów, subskrybujcie kanał i koniecznie włączcie powiadomienia.